Moja teściowa cały rok na to czeka.
Dobra, jest okej.
No dobrze, wziąłem okulary, bo tak świeci. Ekspres kupiłem.
Opa!
Widziałem. Oglądałem.
To znaczy nie robisz nic, tylko naciskasz.
Tylko brate tak, to...
Ja, brate, swoju tam robię, brate.
No. Ty widzisz, jak ty masz no nos?
Dobra, uwaga.
Oh man, it's really hot in here.
A my tylko tam śpiewamy?
Możemy tylko zaśpiewać Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock i thank you.
Tak.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Ten początek jest najgorszy, a później to już pójdzie.
Jungle Bells. Nowa piosenka świąteczna.
Co?
Jungle Bells.
Właśnie, o co to chodzi z tym wyrazem? The Jingle Bell?
No. No a już czuję, co u ciebie na święta poleci.
Jak to jest?
Jingle hop. Będziesz miał taki, wyczujesz to.
Czekaj, y, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock. Okej.
This is the one I was practicing in the shower.
To proste, to pociągniemy bez problemu.
Jest petarda. Można tekst? Dziękujemy.
A to, a to trzeba w uszy? Nie.
No w uszy, tu ci melodia, melodia leci.
The bright time. A kontakt z bazą po co mamy?
Gdzie jest muzyczka?
Nie słyszysz tego?
Słyszę, ale...
No w łóżku jest. Elegancko.
Dancing.
O, o, jest, o nie, tak, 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 no.
No ale ja nie znam tekstu, pokaż mi.
Houston, mamy problem.
Ty chyba coś przy, przygotowałeś, co?
Jingle Bell, w ogóle.
Jingle bells,
Pierwszy raz słyszę.
No słuchałem tego sobie.
No morda, no to ty jesteś osłuchany, no.
Dobra, kiedy ktoś mówi start albo...
Czułko się wzrosiło, cieplutko.
Trema, wiesz, pierwszy raz przed kamerą.
O, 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 o.
Ja nie dam rady.
Trzy, dwa, jeden, go.
Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle round the clock.
Jingle to nie ta! Swing, jingle bells.
The bra.
Ready?
Giddy up, jingle horse,
pick up your feet.
Jingle.
Jingle bells swing and jingle bells ring, dancing and prancing in Jingle Bells Square.
Mylę się z tym tekstem troszkę.
Ja też.
Am I singing too loud?
Jeszcze raz?
Dla drużyny, Seba, dla drużyny.
Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock.
Jingle bells,
Jingle horse, pick up your feet. Jingle around.
Ja nic nie widzę.
Czy tą ostatnią linijkę może Taylor zaśpiewać?
Yes.
To, go- to dobrze, bo to ja nie umiem tego przeczytać.
Like that, bro. Bright time, it's the right time. What a bright, time, it's the right time to rock the night away.
Bright.
Ty, mordo, ale lecisz.
I think the last one was perfect.
Nie no dobrze, dobrze jest Tomek.
No, mi pasuje.
Mi to pasuje bez problemu.
That's the jingle bell rock.
No i co? I mamy to.
Amazing.
Sam to pociągnąłem.
Ja nie wiedziałem, kiedy się włączyć,
Pociągłem.
Bo blisko.